P61 Black Widow, a dokładniej P61C, bo taką wersję mamy aktualnie w War Thunderze. Jeden z ciekawie wyglądających samolotów w amerykańskim drzewku, bo jest czarny. W dzisiejszym filmie opowiemy sobie o tej maszynie, a później zawodowy mistrz wyjebek, którym skromnie mianuję siebie, postaram się zrobić coś tym samolocikiem w grze. Dobra, nie przedłużam i zaczynamy. Historię tego Batmana drzewka amerykańskiego można podzielić na kilka etapów, więc zacznijmy od pierwszego. Jak zapewne wiecie, w trakcie I i II wojny światowej dochodziło do wielu bombardowań. Aby bronić się przed atakami tego typu, wymyślono dwa typy samoobrony. Pierwsza to obrona przeciwlotnicza, a druga to przechwycenie samolotu wroga przez myśliwiec i zestrzelenie. I już podczas I wojny światowej ktoś wpadł na pomysł, żeby zrzucać bomby w nocy, co zdecydowanie utrudniłoby obronę przed atakiem. Jak możecie się domyśleć, w czasach wielkich wojen nie było jakichś super pomocy nawigacyjnych, tak więc latanie w nocy było nie lada wyzwaniem. Może zabrzmi to komicznie, ale w trakcie lotów samolotem sugerowano się nawet położeniem gwiazd, stosowano także punkty orientacyjne. Świetnym przykładem jest ten oto kościół Świętego Mikołaja w Hamburgu, który nocą się pięknie świecił i stanowił idealny punkt obserwacyjny dla bombowców RAF-u przeprowadzające nocne naloty na miasto. Wracając jednak do obrony. Jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, no to używano potężnych reflektorów, którymi rozświetlano niebo i szukano samolotów wroga. I jak już możecie się domyśleć, nie ułatwiało to sprawy. Już samo trafienie bombowca było wyzwaniem, po prostu strzelano mniej więcej w kierunku, w którym znajdują się wrogie samoloty, z nadzieją, że któryś pocisk trafi. A teraz jeszcze musimy znaleźć te bombowce w ciemnościach. I teraz przechodzimy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli obrona w powietrzu. I to jest coś, co sprawiało nie lada problemy. Myśliwce, których rolą było przechwycenie, nie znajdowały wroga, a co gorsza, gubiły się całkowicie po walce i zmuszone były do lądowania awaryjnego w nocy. A każdy, kto chociaż troszkę interesuje się lotnictwem, wie, że to nie jest taka super sprawa, lądować awaryjnie w nocy. Tak więc postanowiono zaprojektować myśliwiec nocny, wyposażony w radar, który ułatwiał znalezienie wroga, uzbrojenie w ruchomej wieżyczce i z czasem operacyjnym w powietrzu 8 godzin. W tym czasie Brytyjczycy zaproponowali nocną odmianę myśliwca Mosquito, jednak nie spodobała się Amerykanom. I tak oto powstała nasza Czarna Wdowa. Pierwsze użycie P-61 to walki z Japonią na Pacyfiku, gdzie świetnie spisywały się w swojej roli. Skutecznie przechwytywały japońskie bombowce starające się nocą bombardować amerykańskie pozycje. Szczególnie ważne były obrony amerykańskich baz na Marianach, gdzie stacjonowały B-29. Później w Europie P-61 służyły już do strącania pocisków V1. W drugiej połowie 1944 roku Black Widow był już stosowany jako nocny samolot szturmowy, który bombardował cele niemieckie, ale trzeba było przyznać, że był to już koniec świetności tego samolotu.
Co ciekawe, po wojnie P61 nie trafiały na złom. Część z nich z zamontowanymi radarami i aparatami służyło do testów badawczych oraz pogodowych, dostarczając naukowcom oraz meteorologom ważne dane. Zanim przejdziemy do War Thundera, powiem wam jeszcze o przezwisku, jakie Black Widow otrzymało od załóg tych samolotów. A brzmiało ono The Widowmaker, gdyż był to dość skomplikowany samolot jak na tamte czasy, a nocne naloty, jakie wykonywano, nie należało do najbezpieczniejszych. Tak więc no, robił wdowy. W sensie ginęli tam ludzie, nie? Dobra, przejdźmy do gierki. To jest nasz samolot nocny. W grze, gdzie nie ma bitew nocnych.
Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Mira, el bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea.
To, co jest giga, to to, że mamy 4 potężne dwudziestki. A jakby wam mało było, to jeszcze 4 dwunastki w obrotowej wieży. Kozak. No nie chce mi się to jakoś rozgadywać za bardzo. Ogólnie fajna maszynka, dobra moc, wznoszenie, nie najgorsza manewrowość jak na tak duży myśliwiec. Ale no tak, jest duży. Więc no łatwiej nas trafić. Chociaż sporo potrafi przyjąć na siebie P61, o ile nie urwie się mu ogona. Jak mówiłem, był też używany jako samolot nocny szturmowy, więc możemy wziąć bombki pod skrzydła, dwie opcje, albo 500, albo tysiączki. I ogólnie branie tych 500 nie ma żadnego sensu, bo za pomocą nich nie zniszczycie żadnej bazy, no chyba że dostaniecie jakiś tam mocny down tier. A tymi tysiączkami to już na luzaku, więc odblokujcie i bierzcie te tysiączki, jak lubicie takie zabawy. Dobra, jazda do gierki.
O! Trafiłem! O! Jezu!
No, brak oleju w prawym silniku, ale to jakby.
No, haha. O! Oho!
Wyvern.
Oho! Dobra, podpierdolimy kilka, nie? Dobra, chyba nie wyszło. Nawet Edward chciał podpierdolić tego kilka. No ty! O! B7A2! Target acquired! Oj kurwa, ale mi obróciło. Oj!
Jesteś pewien, że twoje skrzydła wytrzymają?
O kurwa, do góry wytrzymasz! I seryjka! O kurwa, to trzeba trafić. Jest! Wytrzymały.
Jeszcze tego Junkersa teraz.
Tak, idę. Idę po niego. Chodź, kurwa. Oj, kurwa. Jest zbyt manewrowy. O kurwa, on do mnie strzela.
Szybko strzela. O kurwa. Nie wiem, czy to ja go trafiam, czy to ja go nie trafiam. Dobra, wyjebał w powietrze jak fajerwerka na Sylwestra. Dobrze jest. Podpierdolimy to. Nie, kurwa, nie podpierdolimy. O Jezus, tu jest drugi! Nie! Ja pierdolę! Do góry! Dobra, bo ja tam mówiłem na odcinku, że to jest też, wiesz, samolot szturmowy, to tak podpierdolę kilka baz może i będzie dobrze.
Jakby cię rozjebały te stanowiska przeciwlotnicze, to by były ja.
Nie,
<gasps> O ty kurwa!
<laughs> O kurwa, to trzeba jeszcze trafić tą bazę. Jebut. Dobra, nie zejdziemy na 410, ale zejdziemy na Su-6. Albo na Iła 10.
Jesteś pewien, że twoje skrzydła wytrzymają?
Kurwa! Zapomniałem, że jest jakiś limit prędkości! Ja pierdolę! Kurwa, BV238 to jest cel, który chcę zniszczyć. Oho. Oho! Oho! Panie mój! Wybacz, bowiem zgrzeszyłem! Zostaw mnie! Nie mogę tak! Nie! Pierdol się! Nie! No nie! No tragedia jakaś! No i oczywiście, jeżeli wam się podobało, to zapraszam do komentarzy, walnijcie też łapkę w górę, możecie walnąć suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dzwoneczek, a prawdziwą elitę zapraszam na naszego Discorda, link w opisie. Siemanko.